Witam serdecznie na moim vlogu. Mam na imię Tomek, mieszkam w Tajlandii ponad 2 lata. Dziś zabiorę Was na 3 punkty widokowe na wyspie Phuket, na których możecie spotkać dzikie małpy. Pamiętajcie jednak, że małpy są dzikie i zachowajcie odpowiedni dystans. Zapraszam do oglądania.
Tutaj nie złapałem tego momentu, ale pan za bardzo podchodził do małp, chciał zrobić sobie z nimi selfie i jedna z małp ugryzła go w szyję. Pamiętajcie, że małpy mogą przenosić wściekliznę.
Tell me.
Kiki, look for food. Kiki. Kiki, look for food. Kiki, look for food.
Tego jeszcze nie było.
Co ona tam robi u góry?
Psy są tu na dolnym poziomie.
Tu trzeba na nie uważać.
One more.
No.
Is the jump.
Zabrała wodę.
Wzięła wodę i cześć.
Widzisz, to jest ten sam, co z góry zszedł, nie? To jest ta sama małpa, co...
He open.
To jest ta, co była tam na górze?
Tak, tutaj przed chwilą teraz zeszła.
A, to jakaś indywidualistka.
Może to być ta, co atakowała nas ostatnio.
Alina, nie podchodź do małpy. No, czy ja muszę jechać z tobą do szpitala na szczepionki?
A ja do małpy podchodzę? A nie.
Ty zobacz, jaka chmura idzie.
Za dużo jest. Powiem wam szczerze, że za dużo jest.
Gdzie on tam się ten mąk snuje? Drogą tych małp.
Przepędza je. On tu jest szefem, nie? Pokazuje, kto jest szefem.
Maybe that one is fire.
Życie na ulicy małp. Na Monkey Hill, na wzgórzu małp, żyje największa ilość małp, gdyż żyją one na wyłączonej od ruchu ulicy. Na końcu tej ulicy znajduje się punkt widokowy, z którego można podziwiać panoramę na miasto Phuket. Wszystkie te miejsca, wszystkie te punkty widokowe są godne odwiedzenia, gdy będziecie na Phuket. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do oglądania moich kolejnych vlogów.